Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, ze mną jest Lookas, który właśnie jest w Paryżu i się cieszy bardzo z tego.
Dzień dobry.
Bo niedługo możliwe, że i Francja skapituluje, dzięki czemu wygramy tą wojnę, tak przynajmniej mi się wydaje, więc będzie bardzo, bardzo dobrze. No to co, lecimy?
Tak.
Dobra. I ja w sumie jak tylko skończę to, to prawdopodobnie pójdę na Czechy, co nie? Bo to myślę, że będzie dobry pomysł, tylko tym bardziej, że czekaj, Czechy mają ma ochotników wysłanych do innych krajów. Aha, ma ochotników wysłanych tylko. A Czechosłowacja ma innych krajów gwarancję. Aha, ma gwarancję niepodległości od Francji tylko i wyłącznie. Więc akurat myślę, że tutaj niedługo będę mógł atakować, więc zaraz może rozrysuję jakąś linię.
Mhm.
Ale to nie, bo musiał zabrać wojsko z Polski, ja tego nie chcę robić jak na razie. Też w sumie czekaj, gdzie jest to zaopatrzenie, po które brakuje?
No,
77 tu widzę, brakuje mi. 3000 brakuje mi artylerii, 2000 dział.
ale też może być to takie zaopatrzenie ten...
Aha.
Unowocześnienie. Nie tylko zaopatrzenie.
Może.
Dobra, skupmy się na południu Francji, bo jak zajmiemy to południe Francji, to będzie dość fajnie. Kurka, jakbyś naprawdę wziął te 4 czołgi.
Które? 4 czołgi.
U ciebie to jest Walonia. Obok Luksemburg. O, Luksemburg w lewo.
Czekaj, bo ja tu...
Zobacz, Luksemburg w lewo.
Luksemburg w lewo. No widzę, no to tak było mi od razu mówić.
No, nie pomyślałem, no. I pchnij tak, żeby połączyć nasze granice.
A jak zaznaczyć tego 4 czołgi?
Nie, kliknij na jak czołgi.
A to mi się zaznacza jeden chyba, albo i 4, dobra, mniejsza to. I gdzie pchnąć?
No tak, widzisz puste prowincje, atakuj tam.
Którą?
No nie wiem, jak się to nazywa. Szampania. To jest cały region Szampania, ale tutaj jest, masz takie prowincje.
Dobrze wysłałem?
Tak. I potem w lewo odbij. Chociaż tutaj trafisz na ten...
Jak to zdobędę?
Ta.
Okej, mam.
A chociaż się teraz w ciebie wbili, bo chyba właśnie się skapnęli. Czekaj, to ja tutaj zaatakuję. Może mi się uda przeciąć. Moje wojska po prostu nawet... Boże, to jest rzeź. Ja mam takie braki w wyposażeniu, że oni chyba kamieni używają już podczas walki.
No ja się już tu utrzymałem i teraz jakby tutaj... O, w ten sposób pewnie to zrobić. Jak tutaj wpadnę, to ich odetniemy w sumie, no.
Weź ty głupia pało, kapituluj. Już, Jezu, ile mam? 806 tysięcy strat. Ja pierdolę, przecież to jest...
<laughs> A gdzie to sprawdzić?
Jak masz wojnę, niestety. Francja ma 55% na tę kapitulację.
Ja więcej wcześniej.
No ja może ty widzisz lepiej, nie wiem.
Pchnę tych ludzi do ataku, czemu ich nie pchnąłem wcześniej?
A, bo ja tam stałem w ogóle do wojska nie było. A, nie jest trochę wojska. Dobra, atakuję.
No okej, zamknęliśmy te wojska, to możesz tutaj czyścić.
No ja się wbijam tutaj ostro, bo wiesz, moje wojsko stało i bez... Miało plan frontu, ale nie puściłem ich.
Okej.
A teraz puściłem już. Tym trzeba nową linię ofensywną zrobić. A niech mają to po nabrzeżu. Atakują po prostu.
W sumie tym też bym mógł zrobić nową, to może tak to zróbmy. W sumie już tutaj wyczyścili wszystko.
Dobra, i tu ich odciąłem.
W sumie idźcie do dziadka.
Słuchaj, tu z każdej strony atakuję.
O, to nie było w sumie za mądre.
Ile oni mają, żeby... A, czekaj, za mało zasobów.
Może nie tak.
Boże, ropy mi ciągle brakuje. Musimy tą Rumunię podbić.
A oni już tam mają rzeszę?
Bo już kurde, mogę co najwyżej od tego.
Znaczy faszystów.
Od Kolumbii, kurde, kupować. Mi ma za mało, Peru. Okej, teraz myślę, że będzie dobrze. Okej, jest. A ci znowu mi się tu wbili, Boże, wypierdzielać mi stąd.
No to ich zaraz stąd zabiorę. Jak ta Afryka moja wygląda? No tu mnie przepchnęli, tutaj ja przepchnąłem, tutaj znowu się bronię. Kurwa mać.
Francja kapituluje.
Jest!
Wspaniałe wieści.
Wspaniałe wieści! Nie ma co.
Dając tam dostęp do 75% sztuk wyposażenia swoich zapasów. Okej.
Czekaj, trzeba, bo tu jeszcze jakieś punkty trzeba poatakować.
Klucz obrażania.
Więc uważaj na to.
Co zrobić?
Jezu, mam potrzebne fabryki wreszcie, Boże, dajcie mi fabryki. Zaopatrz.
A to jest koniec wojny już, czy nie?
Nie, no jeszcze, co ty? Przecież dopiero Francja padła.
A no w sumie tak. Okej, to teraz sobie mogę stąd wysłać to wojsko.
Dopiero Francja padła.
I co teraz będziemy bili?
Wymyśl, jak zaatakować Wielką Brytanię.
No, idę gdzie indziej, wiesz, ja sobie pójdę tutaj pod Czechosłowację, myślę.
<laughs> Dobra, ja na razie moje wojska, bo i tak są dupnej tej, to się rozstawiam garnizonowanie pod całym terytorium mojego kraju. Włochy po prostu ucierpiały dużo, teraz ty się wykaż. <laughs> <laughs>
Ale no gdzie mam, jak mam się wykazać? Ja tutaj widzisz, że atakowałem, no. Lookas, jakby nie ja, to byś nic nie pchnął.
Nie, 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 zbijam się trochę. No tak, no w sumie nic. <laughs> Kurwa, trochę dziwnie to zabrzmiało.
<laughs> Nic byś nie zrobił. Ten Paryż to wiesz, dzięki temu, że ja właśnie myślałem, że ci się uda, to ta myśl po prostu zrobiła tak, że udało ci się.
Mówisz, no dobrze, dobrze, dobrze.
Okej, rozstawiam sobie.
Ale tak serio to nie mam pojęcia, co ja robię, ale klikam coś i jest dobrze. Chyba. Nie wiem, podbiliśmy coś. Prawdopodobnie to wszystko była twoja zasługa, ale może jednak troszeczkę też mojej.
Ta. Nie no, było, no.
Ty może ja bym nowe czołgi zaczął wynaleźć, bo to jest 50%. Czas projektu 97 dni. No to 97 dni to ja robię, co z tego, że z tego pierwszego roku. Robimy nowe czołgi.
I tak będzie można chyba zwiększyć do 30. Tak mi się zdaje, te większe. Bo będzie można teraz dodać te przeciwlotnicze badziewie i tak dalej. No cały czas mamy jeszcze wojnę w Afrykach, tak? To jest duży problem. To trzeba, bo tutaj ta... Mamy teraz, wiesz, Francję wisi, czy jak tam się nazywało, tak? Że dali dupy tutaj Francuzi na kontynencie, ale reszta walczy. <laughs> Bo ten Luksemburg po prostu taki biedny, mały.
<laughs> Ja się wokół niego ustawiam, bo się go zaraz podbiję. Myślę, jak tu rozrysować linię frontu w Czechach. Nie, ja nie chciałem tak to zrobić.
Się zastanawiam, co to mi odpierdala, kurde. Weź panie, to atakuj.
To byśmy Pragę odcięli.
Nie wiem, co to mi się tak dziwnie rozstawiło? Tutaj ładnie mi ta linia frontu leci. Tutaj się bronimy. Dziadek mi dzielnie broni frontu. Ta jedna dywizja górska zajmuje mi pół kraju.
O. Ja tu mam. Toczymy wojnę, ok. Niezrealizowany import. Coś mnie tutaj blokują. Mniejsza o to. A czy mi się w ogóle produkują już jakieś te fabryki? Produkują mi się, dobra. Jakieś tory robię też tutaj. Od po co ja tory robię?
Nie, to jest naprawa po działaniach partyzanckich.
Aha. Wow, Boże. No, Polska, cała Polska, kurde.
No.
Ty, to ja w sumie granicę już z Rosją.
Nawet jej nie wypowiadaj wojny.
Czemu?
<laughs> Nie no, ogólnie to jest dobrze, jakbyśmy mieli z nią wojnę i byśmy zajęli jej surowce, nie powiem.
Czemu? Ty, oni się ustają w tym Luksemburgu, czy się nie ustają? A czemu idą tam, jak ja chciałem w Luksemburgu się ustawić? Ludzie.
Jak to się ten dział...
Które to armie mają rozkazy? Okej, czyli oni tutaj wyczyścili co się da? To ja się w sumie rozstawię tutaj. Tą armią.
Gdzie się moja flota wspaniała buduje? Włoska znowu.
Okej. Tyle wystarczy?
Weźmy tak z 3 dywizje tu, poproszę.
Okej, już się ustawia w Luksemburgu, a ci się ustawiają tutaj, tylko czekam, aż się rozstawią. I tutaj ryzykowny plan mam na razie. Słabszy wróg, 60%, ale przeprowadzka przez dużą rzekę. A przeprowadzka przez, co nam jeszcze armia się przygotowuje i niektóre, dobra, czy jak się tylko to zrobi, którą ja rzekę? Aha, tu mam rzekę, no. Jest przeprawa. A sobie mogę kilka frontów rozrysować, co nie?
Uzupełnienie. Tak, to zróbmy teraz w sumie. Najpierw uzupełnienie, potem rezerwa, potem nowe wojska. Tak, tak, możesz kilka frontów. Ja szkolę całą moją wielką armię. Aha, czyli oni mi jednak to zatapiają.
Nie, to chyba źle zrobiłem. A nie, bo oni tutaj zaatakują, a potem tu. Nie, to nie chcę tak.
Boże, ile oni tu okrętów mają.
To bardziej wali tutaj w Pragę i potem ofensywna.
A to nie budują mi się nowe okręty? Czekaj, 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 bo tak jakoś długo ta wojna leci, zero nowych okrętów mam.
Dobra.
Tu dwa rocz.
Ej tam Luksemburg. Mój biedny Luksemburgu. A wojsko się dopiero rozstawia. Zanim oni tam przyjdą, chwilę minie. A w ogóle jak moje wojsko jest wyszkolone? A, tutaj na przykład nie mają wszystkich belek nie mają wszyscy. A to nie będę ich szkolił teraz, bo tak będę atakował za chwilę Czechosłowację. Dobra, i teraz pytanie inżynier... A, bo ja mam cały czas odpaloną inżynierę produkcji budowlanej. Ja to już się chciałem może wyłączyć, przerwij. A zamiast tego damy... Mogę zrobić pakt antysowiecki.
<laughs> No to nie wiem, po co jest.
Nie, na razie nie chcę, jeszcze nie, jeszcze może za szybko to będzie.
Czekaj. Zjednoczone Królestwo.
Zrobię los Jugosławii taki w takim razie. Bo może się przyda. Jugosławia może do ciebie wpadnie jakimś tym cudem.
Byłoby dobrze.
Dobra. Czy to wojsko się rozstawia tutaj? Okej. To wojsko jest rozstawione tu przy granicy przy Bałtyku i Morzu Północnym. To wojsko jest ustawione nigdzie. Aha, dobra, czyli to wojsko muszę gdzieś zabrać stąd. Może pomogę. Czy ty? Linia frontu.
Kurde, się zastanawiam, jak ja to skombinuję sobie te samoloty.
Dywizje bez przydziałów. No to tutaj się przydzielcie, szmaty.
Ale ja pewnie źle te granice robię, takie frontu, ale...
Znaczy ja pewnie wszystko powinien do Afryki rzucić, żeby tą Afrykę zająć całą. Jakoś to lepiej ogarnąć, a...
Aha, bo to jest... A, to jest wolna Francja. Wielka.
No i wyjebiście.
Madagaskar ma też. Bo tak się w sumie skupiłem na Europie, a teraz widzę, że my troszeczkę tu większą wojnę prowadzimy.
No, światową, nie wiesz o tym?
A jest tu jakaś mapka... Co?
<laughs> Światową nie widziałeś o tym?
No. No nie wiem, ja tam Polskę sobie zaatakowałem, co nie?
<laughs>
Było fajnie, Polska ta była atakowana i nagle się jakiś tutaj dźwięk się dzieją.
I nagle awantura na świecie się zrobiła, ja tego nie rozumiem.
No i nie wiem, no jakoś tam...
O co oni się czepiają tak naprawdę?
Jakoś Polskę chciałem tylko podbić, Boże. Malarz przyszedł, chciał podbić, a tutaj od razu, kurde, że źle, że niedobrze, że Luksemburg padnie, bo co? Bo gorszy?
<laughs> No.
Luksemburg ma gwarancję niepodległości od Zjednoczonego Królestwa, ale to z nimi i tak mamy wojnę, co nie?
Tam. To olać ich.
To wyjebane. Atakować. <laughs> Pewnie jeszcze tego kurwa nie zrobię. Czy oni atakują, czy nie atakują? Ej, kazałem im atakować, oni stoją w miejscu.
Co, twoje wojska?
No, przy Luksemburgu.
Nie wiem, może zmień na agresywny tam plan ataku. No to ja sobie to...
A jak to zmienić?
No to musisz tą strzałkę taką przesunąć, ja przy twojej armii.
Jak strzałkę? No mam, wziąłem, nacisnąłem strzałkę. Na zielono.
No a ty masz zieloną, masz kurka, jak masz armię, to górny prawy róg, obok szkolenia masz takie różne strzałki.
To czemu oni to mają A! Agresywnie. Dawać, agresywnie. Nie no, stoję w miejscu.
No to nie wiem.
A, bo ja może im... A, bo ja linię frontu nie mam tutaj.
A to atakujcie bez planu, tak?
Nie, nie, czekaj, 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 czekaj. Ja miałem tutaj zrobiony plan. Czekaj, muszę to wykasować jeszcze raz. Teraz tak, ta armia, która miała atakować. Na początek linia frontu. Mają. I potem linia ofensywna tutaj. Bo wiesz, to jest jedna prowincja, ja nie wiem, czy ja to kliknąłem dobrze. Niech się rozstawią, Boże, bo tam <laughs> jak nie podbijać Luksemburgu? Jedna prowincja, a coś tu nie wychodzi. ZSRR gdzieś dołączyło do jakiejś frakcji.
No, jakieś takie małe główienko, co tym się nie ma co przejmować.
Chyba chodzą sobie tu, wchodzą moje wojsko chyba tak chodzi wokół Luksemburga, takiego straszne, tam trzy dywizje stoją, oni sobie chodzą i tak, o, co to w ogóle, północne Niemcy, coś jest, desant morski.
Okej.
No nie ma tu nic, to nic, co mi pieprzą.
Okej. A czy ja mam tą wojnę z nimi?
Z kim?
Ale z Luksemburgiem. O, mogę zaprosić do frakcji.
No raczej mnie wołałeś, więc do jakiejś wojny. No raczej masz z nimi wojnę, <laughs> wiesz?
Zaproś do frakcji, okej, wyślij.
Może jednak ich zaatakujesz?
No właśnie nie wiem, no na razie mi się wojsko ciągle rozstawia dookoła, więc czekam się rozstawi. Że mi tym, że
Weź tak kliknij coś tam.
się armia przygotowuje cały czas.
Chyba mentalnie.
Ty, i patrz, poszli do mnie na ten, na moją prowincję, zdobyli mi ją? Dobra, idę na Luksemburg po prostu.
<laughs> Luksemburg cię odbije. <laughs>
Najlepsze podbicie Luksemburgu ever.
Wojna Wotana. Z jednoprowincjonalnym państwem.
Polecam. Polecam, naprawdę. Ale nie, bo wiesz, ja ustawiłem chyba linię frontu, miałem już tą zielonego ptaszka, co nie?
<laughs> No.
Więc po prostu zacząłem wojnę i kliknąłem tą zieloną strzałkę, żeby atakowali. Oni gówno zrobili. O, Luksemburg padł.
Zabiłeś Lwa Królewskiego.
Zabójstwo... No.
Luksemburg padł.
Barbarzyństwo. <laughs> No i co? I podbiłem, podbiłem, dobrze jest.
<laughs> Godny był przeciwnik twój.
No. Akurat tak na moje te. Dobra, 129 fabryk wojskowych.
Tak, a ja mam 71. Okej, desant.
Dobra. Okej. O, i tu Czechosłowacja, przy Czechach są ustawieni, a druga armia? A druga armia co ma za tą?
A musimy tu samolotów więcej dać.
Armia się przygotowuje. Aha. A dlaczego tam mam coś źle zrobione? To 24 by miała przerąbane, tylko dlaczego? Przecież tu nie ma żadnej dużej. A tu jest rzeka, ale to nie. A, bo ci by musieli przejść przez rzekę.
No i czemu nigdy nie wiem, jak wykonać te plany.
Jeszcze raz sobie to rozstawię może. Dobra, pierwsza ta armia. Po pierwsze, mamy zrobić linię frontu. Klikam na granicę z Czechosłowacją. Kliknąłem? Kliknąłem, ustawiło się. Druga armia, która jest... To jest ta armia? Nie, to jest ta armia? Nie, to jest ta armia? Nie, to jest ta armia? Tak, to jest ta armia.
Boże, już mi zatopili całą flotę?
Linia frontu. Pyk. A mogę linię frontu zrobić dwie armie naraz, połączyć jakoś? Żeby one mieli jedną linię frontu? W sumie spróbuję to zrobić.
Bo możesz.
A jak na przykład, nie wiem, kliknął z kontrolem te dwie armie? Nie da się. O, da się tak chyba. A nie, to nie da się, bo mi nie pokazuje linię frontu teraz. Zacząłem dwie, ale nie mam linii frontu. A co to jest, wybierz wszystkie. Nie. Dobra, mniejsza o to.
Kuźwa mać, no weź zaatakuj pało, no masz.
Frontu?
Linia frontu. I teraz tak, linia ofensywna. To w sumie ja bym chciał po prostu Pragę podbić. To jest, myślę, że ważne.
Mogłoby się przydać.
No i tak. Teraz linia ofensywna.
Czekaj, jak ta Rumunia wygląda. Czekaj, bo ja może się na tej Jugosławii też skupię.
Okej.
Czekaj, jak tu mają te surowce, bo tak.
Czekaj, bo ja mam ten... Robię to badanie z Jugosławią coś, wiesz? Może dostanie za darmo.
Aha.
Ja to nie wiem. Pewnie nie, ale może.
No tu aluminium i gumy potrzebuję głównie. No to nie jest mój problem. Czekajcie, a ci z kim mają wojnę? Turcja z kim ma wojnę? Turcja ma... A, bo mają wojnę domową, no tak, wspomniałem.
Dobra. Mogę nowe rzeczy jakieś robić? Wrzesień już jest, to spoko. Dobra, i teraz tak, co tu mogę zrobić? Czołgi jakieś nowe robią się cały czas mi. To jest tego pierwszego. Może coś wojsko? Piechotka?
Za cholera, nie wiem, jak tę misję wykonać.
Dobra. Mam 1,5 miliona żołnierzy, bo ja cały czas produkuję. I tak, jedna armia ma zieloną tą strzałeczkę, jest spoko, a druga armia ma przerąbane. I nie wiem, o co chodzi.
Też nie wiem w sumie na ten moment. Czekaj. Bo ogarniam teraz samoloty. Bo to nigdy nie jest łatwe niestety z tymi samolotami.
Tak, czekajcie, a może bym nie robił linii frontu, tylko ręcznie linię frontu rozrysował. Była ta linia frontu? Tak.
Boże, jak ja mam mało samolotów. A, jest daleko, dobra, czyli ja tutaj muszę to przydzielić.
Dobra.
Tłumaczyłoby, dlaczego to nie działa.
A, ci są nierozstawieni, dobra. A Holandię ja mogę Holandię atakować?
No możesz. To powinieneś mieć chyba misję na to, nie?
Dobra, to ja sobie tutaj Holandię podbiję, myślę.
No możesz tam ogarniać.
Linia frontu.
Ja na razie muszę gdzie indziej te fronty moje poogarniać tutaj.
Linia ofensywna. Nie, nie tak, kurwa, z drugiej strony chciałem, bo tu przy rzeki gdzieś przechodzi debile. A, ofensywna, tylko z tej strony chcę. O.
Dobra.
Co mnie tu tak, co mi się tu desantujecie? Spadać stąd.
Znowu tracę okręty, ja pierdolę.
Teraz wy, którzy się ustawiliście tutaj na tej takiej małej linii, chciałbym, żebyście zrobili ofensywną tu po rzece. Taką małą ofensywną linię.
Ja chciałbym rozumieć, jak działają tutaj bitwy morskie.
I ja nie rozumiem, jak samoloty do końca działają. Znaczy, coś tam wysyłałem, ale nie wiem, czy dobrze. Ale mamy 21 minut.
Dobra, to na razie. <laughs>
<laughs> No, tak o po prostu. A, 21 minut. No dobra. Nie no, ludzie, pamiętajcie, jak wam się podobało, to dajcie łapę w górę, piszcie też porady.
Nara.
My oczywiście je słuchamy, tylko pamiętajcie, że my nagrywamy na zapas, bo oboje pracujemy i po prostu nie możemy z dnia na dzień nagrywać. I po prostu czytamy je po pewnym czasie, ale nawet jeśli pisaliście mi jakieś poradę po pierwszym odcinkiem, a myśmy mieli nagrane 5, to i tak porada pod pierwszym odcinkiem mi się bardzo przydała, bo tam był naprawdę po prostu wielki, wielki, wielki tekst, po prostu porad był od kilku osób, więc naprawdę wielkie dzięki za to. I co? To widzimy się jutro o 18:00. Na razie, pa!
Pa!